Wyobraź sobie, że twoje życie to tylko linia. Wszystko, co znasz, to punkty przed tobą i za tobą. Nie znasz góry, dołu, wnętrza, ani przestrzeni. Tak wyglądałby świat, gdybyś żył w dwóch wymiarach. Teraz spójrz na swoje życie. Czy naprawdę widzisz wszystko, co istnieje? A może jesteś jak postać z bajki, która nie wie, że istnieje coś więcej? Wielu mistyków i naukowców mówi, wyższe wymiary istnieją, ale są niewidoczne, dopóki nie otworzysz umysłu. A co jeśli to, co nazywasz rzeczywistością, to tylko mały fragment większej układanki? A cuda, duchy, zjawiska, które ignorujesz, to po prostu echo wyższych wymiarów. Nikt ci tego nie powie w szkole. Nikt nie pokaże w wiadomościach. Bo łatwiej kontrolować człowieka, który wierzy tylko w to, co widzi. Ale ty możesz zobaczyć więcej, bo prawda nie jest ukryta. Ona po prostu nie mieści się w naszym wymiarze.